Mi się wydaje, że was ta kreacja kręci.
Najlepsi z najlepszych w wielkim finale.
Coś pięknego, nie mam nic więcej do powiedzenia. Mistrzowski występ.
Jestem zachwycona, absolutnie.
Choreografia była po prostu niesamowita.
Kto sięgnie po sławę i 300 tysięcy złotych?
Doskonałe.
Jest taka moc.
Petarda!
Mam talent na żywo. Wielki finał w sobotę o 20 w TVN.
Jeśli myślisz, że potrafisz tańczyć, to znaczy, że potrafisz tańczyć. Jeśli sądzisz, że coś jest modne, to to jest modne. Go Desperados.
Magic Black Friday w Answear.com. Setki modowych marek aż do minus 70%. Sprawdź w Answear.com i naszej aplikacji.
Dzień dobry, co słychać? Co tam u was? Jak się dzisiaj macie? Chcesz o tym porozmawiać? Pani Mario, co u pani?
Nie teraz.
Cieszę się, że państwa widzę. Spóźniłem się.
Nie przejmuj się tym. Zdążę.
Hej, coś się stało?
Kochanie, nie wyglądasz najlepiej. Co tam u ciebie?
Dobrze. To po prostu bardzo długi tydzień.
Zadbajmy o to, by każdy miał się dobrze w te święta. Spokojnych świąt z Magenta Dom życzy T-Mobile.
Casto Weeks w Castoramie. Moc mega okazji tylko do 4 grudnia.
Mega okazja! 30% zniżki na drugą dowolną lampę wewnętrzną.
Mega okazja! 40% zniżki na drugie opakowanie farby kolorowej Dulux ściany i sufity.
Mega okazja! 15% zwrotu na kartę za kuchenne meble modułowe wraz z wyposażeniem.
Tyle mega okazji znajdziesz tylko w nowej gazetce Castoramy.
Wielka kumulacja mega okazji czeka właśnie na Ciebie.
Tylko do 4 grudnia w sklepach Castorama i na castorama.pl.
We live in cities you'll never see on screen. Not very pretty, but we sure know how to run things. Living in ruins of a palace within my dreams. And you know, we're on each other's team. We're on each other's
Number 5. Chanel.
Tylko do soboty Black Week w salonach Agata. Wow! Mega rabaty na setki produktów. Na przykład materace z kolekcji Galaxy w różnych rozmiarach i o różnych stopniach twardości aż 30% taniej. Korzystaj z promocji w salonach Agata i na agatameble.pl.
W naszej kuchni nie ma miejsca na marnowanie jedzenia. I tak samo nie ma miejsca na straty energii podczas prania.
Wypierzemy to w zimnej wodzie.
Takie plamy w zimnej wodzie?
Dokładnie. Nowe kapsułki Vizir Platinum mają wzmacniacz usuwania trudnych plam nawet w zimnej wodzie. I oszczędzasz do 60% energii.
Idealnie białe.
I będą niższe rachunki. Vizir więcej nie będzie! Zamknąć aż kliknie. Chronić przed dziećmi.
Rewelacje z koszyka oszczędności Auchan. Kiedy buzie są zadowolone? Gdy na obiad są mielone. Teraz w Auchan mięso mielone już za 5,45 za opakowanie przy zakupie trzech. Sprawdź, co jeszcze kryje koszyk oszczędności Auchan.
Tak, w Lubelli teraz jajka od kurek z wolnego wybiegu.
Same wiejskie jaja?
A jakże? Do rosołu najlepszy.
Tak?
No tak. Bo lepszy makaron to lepszy rosół.
Najlepszy.
Tak. Tak. Lubella jajeczna z jajami od kur z wolnego wybiegu. Tak jak lubisz.
RTV Euro AGD.
Tłumy są na wielkim finale Black Friday Week.
Bo teraz rabaty, rata gratis i do maja nie płacisz. Piekarnik Whirlpool 464 zł taniej. Płyta Whirlpool 459 zł taniej. W sklepach i na euro.com.pl.
Co tam u babci, co tam u mamy? Spytał Ewę śnieg, chciał do
Zadbajmy o to, by każdy miał się dobrze w te święta. Także dzięki prezentom. Tylko w T-Mobile pakiet Magenta Dom z super szybkim światłowodem, nielimitowanym internetem w smartfonie i nielimitowanym pakietem telewizji. I HBO Max na rok w prezencie. A dodatkowo kupując Samsung Galaxy S21 FE 5G, drugi smartfon dostaniesz w prezencie.
Na przebarwienia próbowałam już wszystkiego. Bez efektów. Nivea Cellular Luminous przeciw przebarwieniom działa od pierwszego dnia. Widoczne rezultaty już po 2 tygodniach, a po 12 redukcja przebarwień aż o 71%. Dołącz do miliona kobiet. Wybierz Nivea Cellular Luminous, serum na przebarwienia numer 1 na świecie. Pozwól sobie na jeszcze więcej pielęgnacji. Teraz w drogeriach Hebe produkty do oczyszczania i pielęgnacji twarzy Nivea w atrakcyjnych cenach.
Postaw na to, co istotne. Na przykład modułowe relingi dachowe. Nowa Dacia Sandero Stepway z ubezpieczeniem za 99% w ofercie Dacia Finansowanie. Przyjdź i przetestuj.
George? Jean?
Pamiętaj o recyklingu.
Niewiarygodne.
Niezapomniany smak.
Nespresso. What else?
Zwiałeś 6 rodzinom zastępczym. Sam o siebie zadbam. Daj ludziom szansę. Tylko się wydają mili. To jak gra o tron. Co? Nic, wygłupiam się.
Każdy może zostać superbohaterem.
Szukam następcy. Przekażę mu moc. Wypowiedz moje imię. Nie znam. Shazam. Serio? Mów. Ale jazda. Masz supermoce? Nawet nie wiem, jak w tym sikać. Super prędkość. Jestem kuloodporny.
Shazam! Jutro o 20 w TVN.
Zawsze uwielbiałam święta, tylko to potworna charówka. Gotowanie, sprzątanie, pakowanie, obłęd.
A ma być jeszcze gorzej.
O nie, co się stało? Mama przyjeżdża na święta. O ja pitole. Mamo, siema, pannico. Co tu się odwala? Już wszystkich zaprosiłam. Do mnie 184 osoby. Co? Chcę odzyskać radość świąt. Chcemy zrobić święta po swojemu? To zrobimy. Uwielbiam Mikołajów. Ma takie miłe oczy.
Złe Mamuśki 2. Jak przetrwać święta? W sobotę o 22:25 w TVN. Dawid Kubacki został liderem Pucharu Świata. Czy w Finlandii potwierdzi świetną formę?
Zaczynamy skakanie w TVN.
Puchar Świata wrócę. W sobotę i w niedzielę o 8:30 w TVN i Playerze.
Z 8 śmiałków, którzy stoczyli bitwę na przysłony, obiektywy i kreatywność, zostali Kasia, Łukasz oraz Ernest. To jedno z nich będzie autorem tego idealnego zdjęcia.
Perfect Picture. Jutro o 19:30 w Siódemce. Każdy wiek ma swoje zalety.
Niech żyje młodość, niech żyje dojrzałość.
Rywalizację czas zacząć. Nowy sezon. 40 kontra 20. Od poniedziałku do piątku w Siódemce.
Przełom w pielęgnacji. Odbudowa, odżywienie i blask. Eveline Cosmetics w promocji w drogeriach Hebe.
Sponsorem programu jest właściciel marki Eveline Cosmetics, producent przeciwzmarszczkowej linii z bioaktywnym złotem Gold Lift Expert.
Wesołych świąt oraz miłego oglądania programu życzy jego sponsor, firma Prymat, producent przypraw i musztard.
Na program zaprasza sponsor Tarczyński, producent parówek bez konserwantów z linii Tarczyński Naturalnie.
Flaki w Bielsku Białej zdały egzamin. Nudna, bo bez sosu okazała się dla odmiany sałata. Przed Magdą Gessler schabowy, a więc znów danie z kuchni polskiej. Z odpowiednimi, oby, dodatkami.
To wygląda